Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Awans robi się przeważnie w maju i w czerwcu. Ten, kto ma dobrą, solidną kadrę i przetrzyma trudy całego sezonu, będzie radował się na koniec, że i właśnie tak będzie z Unią Swarzędz.
No jeszcze za wcześnie, żeby tak jednoznacznie stwierdzić, ale na pewno jest trochę prawdy w tym, co Pan powiedział, że no właśnie ta kadra jest czynnikiem decydującym. Ja się o tym przekonałem, pracując we wrześniu, gdzie w zeszłym roku właśnie bardzo skromną i nieliczną kadrą, no już na końcu nie miałem kim rywalizować z Pogonią Nowe Skalmierzyce i gdzieś w tym decydującym momencie, gdzie doszły jeszcze urazy i kartki, to miałem tą przysłowiową sukienkę za krótką i jej mi nie starczyło i Skalmierzyce oczywiście zasłużenie zaawansowały do trzeciej ligi, co pokazują w tym sezonie, nie było dziełem przypadku. My idziemy taką drogą, że mecz po meczu staram się dopisywać po 3 punkty. W ostatnim czasie oprócz meczu z Pobiedziskami udało się praktycznie wszystko wygrać. Gdzieś ponieśliśmy porażkę trochę pechową w Tarnowie, gdzie akurat takie zrządzenia losu zupełnie nieprzewidywalne dla trenera, że wypadnie przed meczem trzech chłopaków właściwie w dniu meczu z jednej pozycji i gdzieś tam mieliśmy jakieś lekkie problemy, ale bardzo szybko się podnieśliśmy i ten zespół zareagował bardzo dobrze. No i dzisiaj pokazał kawał, myślę, dobrej piłki. Nie przypominam sobie, że zespół gospodarzy miał jakąś sytuację do zdobycia bramki. My tych bramek zdobyliśmy 4, a jeszcze też przy lepszej skuteczności i tym ostatnim podaniu mogło być zdecydowanie wyżej, ale za 4-0 jest tyle samo punktów co za 1-0.
Trenerze, fundamenty są już pod trzecią ligę, to wszystko organizacyjnie idzie tak samo jakby w parze z wynikami sportowymi dobrymi, które osiągacie.
O tak, mamy poukładane sprawy organizacyjne. Wiadomo, że ta trzecia liga się bardzo mocno zmienia i ona też robi się coraz mocniejsza i coraz bardziej zawodowa i to też trzeba podkreślić, że tak, ja pracowałem na poziomie trzeciej ligi w takich zespołach jak Kleczew, czy dwukrotnie wygrałem tą ligę z Wartą Poznań, to jest zupełnie inna liga, bo kiedy grałem z Wartą, to dwukrotnie musiałem się mierzyć po wygranej lidze w meczach barażowych, za pierwszym razem z Polonią Bytom i te mecze przegraliśmy, za drugim razem z Garbarnią Kraków i udało się awansować do drugiej ligi, ale ta trzecia liga była wtedy słabsza. Dzisiaj ona jest zdecydowanie mocniejsza. Mamy takie kluby jak Kotwica Kołobrzeg, Olimpia Grudziądz. Mam nadzieję, że któryś z tych zespołów jak najszybciej stąd ucieknie, bo to są potentaci, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, a my jesteśmy poukładani, dobrze zorganizowani. Nikt tu nikomu fortuny nie płaci, ale jesteśmy solidni i rzetelni i praktycznie zawsze na czas wypłacalni. Myślę też, że no położenie Swarzędza, czyli praktycznie tabliczka z Poznaniem od razu jest Swarzędz, także to ma też wpływ na to, że można korzystać z chłopaków mieszkających w Poznaniu. Na pewno gdzieś też będziemy musieli się rozejrzeć za dwoma młodzieżowcami, no bo tu w czwartej lidze, jeżeli oczywiście awansujemy, żeby była jasność, w czwartej lidze gra jeden, a w trzeciej lidze muszą grać dwaj.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.